Gmina Tczew rozbudowuje sieć wodno-kanalizacyjną. Zadanie ruszyło dzięki unijnemu dofinansowaniu. Chodzi o 7 miejscowości: Szpęgawę, Stanisławie, Tczewskie Łąki, Zajączkowo, Mieścin, Malenin i Miłobądz. Tymczasem nie wszyscy mieszkańcy podtczewskich miejscowości dają się przekonać, że kanalizacja jest wygodniejszym rozwiązaniem od szamb i bardziej przyjaznym środowisku i nie chcą przyłączać się do sieci. Problem jest poważny, bo gminie grozi utrata dofinansowania.
No dzisiaj nie wygląda ta sprawa bardzo dobrze, ponieważ na 2800 mieszkańców, którzy w tym programie powinni się przyłączyć, mamy około 1800 podłączonych, czyli jeszcze zostało nam 1000 mieszkańców, a już za chwilę jest październik. Do końca marca powinni się wszyscy podłączyć. No będzie problem, jeśli się nie podłączą, to będziemy musieli sięgnąć po metody administracyjne, aby zmusić mieszkańców do podłączenia.
No właśnie, bo co grozi gminie, jeśli określony procent podłączeń nie nastąpi?
W warunkach zapisanych, specyfikacji do tego przetargu, bo to chcę przypomnieć, że ta inwestycja kosztowała 13 milionów, koszty kwalifikowane były 9 milionów, w tym sama dotacja ponad 6 milionów. No grozi, jeśli nie wykonamy tego, co jest zapisane w studium, no trzeba będzie po prostu zwrócić. No, gdyby taka sytuacja nastąpiła, to jest rozłożenie budżetu gminy.
A gdzie najgorzej wygląda sytuacja?
W tej chwili z tych sześciu miejscowości, bo całe sześć miejscowości były pełnych objęte i dwie miejscowości tak po części, to w Miłobądzu.
Teraz gmina Tczew jest skanalizowana w około 75%. Zgodnie z unijnymi wytycznymi do 2017 roku stopień skanalizowania powinien wynieść 95%. Sieć będzie sukcesywnie rozbudowywana.